Siemaneczko, widzowie, Tialczka, dzisiaj trzeciej części tego. W ogóle ja myślałam, że tego jest mniej w ogóle tej części, a się później dowiedziałam, że tego jest dwadzieścia siedem, moi drodzy, no to będzie mega dużo filmków i otwieram w ogóle tego serię w ten sposób. I dzisiaj kolejny próbujemy sobie przejść. E, I tu już mam wrażenie, że będzie ciężej. Czy tu mi, czy tu mi liczy inaczej? Z który to jest? Nie wiem. Łoj, ej, fajne. O, no nie, no nie trafiłam po prostu w, w trampolinę. Dobra, teraz. To jeszcze raz. Hops. Nie, no co jest grane, moi drodzy? Czemu nie?
Leclerc.
Dobra, w ogóle widzowie tak, jak widzicie, mam inny skin w ogóle, czy wy to widzicie? Tak, mam inny skin, mam Robuxy, a więc możemy sobie kupować jakieś rzeczy. Ale tak, to ja najpierw muszę... Mm, czekajcie.
Ale tak myślałem właśnie, żeby ten.
Dobra, zaprosiłam sobie kogoś, a więc dowiemy się później, czy to serio jest. Dobra. Czemu ja się nie mogę na to odbić? Odbić. No. No nie, no. Ja chcę się odbić, moi drodzy. No, wreszcie. Wreszcie nam się udało. To chyba najdłużej przechodziliśmy. No dobra, już, jeszcze raz. Czekajcie, obróć. Obróć pięć. Ciekawe, co tu będzie. Dobra. Ej, spoko! Sobie na pewno użyjemy dzisiaj. O, co jest? Mamy jedno, pominajcie. Ej, Essa! Teraz. O nie! A, dobra. dwieście pięćdziesiąt mam, dobra. Wróć jeszcze jeden raz. Jeszcze następny, dobra. Nie no, kurczę. Dobra, w ogóle jeżeli chcecie jeszcze kolejny odcinek z tej właśnie oto serii, no to wbijajcie na mój kanał, bo na pewno za niedługo się pojawią. A więc wbijajcie, moi drodzy, bo musicie w ogóle... Yy, I musimy zobaczyć, co będzie w następnej tej. Yy, właśnie świat. Tu będzie, będzie jakieś coś. Chyba tylko nie wiem.
Czy to już było? A więc tak, świat wyścigu, świat Squid Game. Dobra. Najlepszy moim zdaniem chyba był ten drugi świat, bo tam, wiecie, lodowe, takie fajne, wiecie. Lubię lód, kocham zimę, chociaż nie jestem yy, z zimy. Znaczy nie jestem, no wiecie, z zimy. Jestem prędzej z lata. Bo jestem z lata, moi drodzy, ale daty nie podam jeszcze. Dobra, hopsa. W ogóle też z chęcią wbijajcie w ogóle na kanał Koniareczka podkreśnik Lakalum. Polecam, tam był film ze mną. Akurat nie na tym koncie, ale na telefonie był mój film, w sensie z nią. I może akurat dzisiaj jeszcze wrzucę po tym filmie albo przed tym filmem. Też z jednym youtuberem. Jest to mój kolega tak dokładnie z klasy. I wiecie, jest to Kac... nie, Kacper Kapi. I też będę miała właśnie z nim film. Będzie oznaczony jego kanał. To więc tak. Dobra, no czemu nie mogę zawsze... Właśnie nie lubię tych trampolin. One są takie denerwujące w ogóle. No nie, no moi drodzy, dobra. Nie, no jestem tak zdenerwowana na te głupie trampoliny. Ła! Zapadło się pode mną. Dobra, teraz to przejdę. Dobra, jest, dobra. Aha, bo to też się zapada. To jest taka jakby tropikalna? Coś w tym stylu. Ej, dobra, leci, moi drodzy, jak burza. Dobra. Ej, nie, całkiem szybko. Nie, ja tego nienawidzę. Znaczy nie lubię, ale te niektóre nienawidzę ich. Ogólnie ja mówiłam wam y, w tamtym odcinku na drugiej części, że ja to jakby znałam, w sensie nie wiem, w pierwszej albo w drugiej mówiłam, że ja to znam jakby, że ja w to grałam, ale nie przechodziłam, moi drodzy, trzeciej części. Chyba d- y, drugą przechodziłam, ale to na telefonie. Jeszcze nie na moim kanale. No, to, no teraz to już macie tą część i y, ostatnio mówiłam w drugiej części, że y, ty, jeżeli zostawicie ileś tam like, to nagrywam takie odcinki z rowerów, bo wiem, że jest taka gierka, bo kiedyś chyba testowałam. Nie wiem.
Co się stało? Nie, moi drodzy, to nie działa, scam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Na razie mam sześć minut. No nie, no. Dobra. Lecimy tu, lecimy tu i siu. W ogóle jeżeli chcecie odcinki z Tower of Hell, to zostawiajcie suby, ale wątpię, że mi coś wyjdzie z Tower of Hell, bo wiecie, ja takim nubkiem teraz jestem. Szczególnie na tych w ogóle tabletach i w ogóle. Telefon, dosłownie idealna rzecz na Tower of Hell, serio. Tam się najlepiej gra. A więc chyba, że zrobimy taki film, że jak spadnę, ale to musi być większy procent, że jak spadnę, to kupimy, kupujemy wylosowane przeze mnie utrudnienie, wiecie, tak sobie pomaziam. Yy, I to będziemy musieli wylosować yy, utrudnienie za te coinsy. Bo możliwe, że sobie dokupię, ale nie wiem, bo Robuxy mi starczą. Muszę starczyć na challenge z Werą, moją bestii. I też w ogóle będziecie mieli na tym kanale te challenge, a więc jakby co, jak będą, to wbijajcie, na pewno będą świetne. Yy, no bo tak, dobra. I też z Lilą w ogóle to jest moja najlepsza bestia. Też na pewno będą filmy. Tylko, nie wiem, jakaś rodzinka albo jakiś obić, coś. Tylko najważniejsze to mikrofon sobie ogarnąć. Yy, oj. Ciekawe, znaczy w ogóle nie wiem, czy, może teraz rzadziej będę wrzucała te filmy z Misią i Leną, ale na pewno będą na moim kanale. Może jakiś wrzucę, jakiś nowy. To się wszystko w praniu wyjdzie. Dobra. Leci nam całkiem git. Nie no, aj no, to głupie błotko. W sumie ja tam lubię czasami błotko. Dobra, moi drodzy, tu trzeba trochę tempo przyspieszyć, bo tak to to nie może wyglądać. Bo ja każdy muszę przejść dosłownie w jednym filmie. Kiedyś to się obracało nie tak, tylko właśnie tak jak przedtem, bo miałam przedtem inaczej trochę. Ja nie wiem, co ja robię, moi drodzy, ja wiem. No i to mi zepsuło mój całe to, co teraz zrobiłam. To głupie spadnięcie i jeszcze kolejne to. No ja nie mogę, no. W ogóle polecam wam takie fajne kanały, jak mówiłam przedtem. Koniareczka, podkreślik Lakalum, Lakarnum. I jeszcze Kapi, Kacper Kapi. Też mam super filmy. Chociaż Kapi, no teraz rzadziej akurat wrzuca. Ale na pewno będzie film dzisiaj. Albo nie wiem kiedy. Bo się już umówiliśmy nagranie.
Yy, nagranie i <laughs> nagrywanie, tak dokładnie. Kurczę, co ja wam chciałam powiedzieć? No już nie wiem, ja mam taką sklerozę, moi drodzy. Rel. Teraz tak jak to Vera ogląda albo Lila, albo Kawit, ale ten drugi, mój kolega, yy, to on taki rel, no bo serio, no, racja. Ja bym na ich miejscu tak powiedziała. Rel. No ale nie wiem. Jest dobra. I am Christian. Pium. No nie! Dobra, nie, nie żalimy się tu, moi drodzy. YouTube nie jest od żalenia. Ho! No, a było tak świetnie. Brr, brr, patapim, ale muslim. W ogóle jak chcecie jakieś challenge, to dawajcie lajka. I w ogóle jeżeli chcecie następną część z tego, czyli czwartą? Nie, no czwartą, to zostawcie piętnaście lajków. Ja, ja już chciałam powiedzieć, jak teraz tam nie trafię, to się tak wkurzę. I know. Dobra. Tęgę. I w ogóle jak będę też na przykład z nią nagrywała, to zrobię jakieś części, jeżeli spanę na jakimś obby, to robię yy, przez Lilę wybraną karę. W sensie to będą jakieś easy pewnie, ale no. No nie, no ja... Czemu to się tak zapada cały czas? Dobra. W ogóle wpadajcie na moją grupę Stars, podkreślnik Kapibary i kupujcie moje koszuleczki. Nie mam jej na, akurat na sobie, ale są. Na grupie jeszcze nie ma. Chociaż może będą. Nie, ale nie wiem. Yy, po prostu wpiszcie sobie w... Ja wam na pewno wrzucę jakieś tuto, gdy się nauczę wrzucać shortsy, albo na jakimś filmie wam pokażę. Yy, a ja wam powiem. Wchodzicie w Marketplace'a. Wchodzicie w koszulki klasyczne. Wchodzicie w takie trzy kreski w, w lewym górnym rogu. I, i tam, y, i tam, y, no wiecie. I tam w to klikacie, tam gdzie macie nazwa twórcy, to wpisujecie Olcia, podkreślnik Karolcia zero. Tak jak tu macie y, tutaj nade mną, Olcia Karolcia zero. Y, chociaż ja mam w real ty, ale no niestety się tak nie da, bo musiałam mieć jako główna ta nazwa, to musiałam mieć tak. Chociaż gdzie mam ty albo samo Olcia Karolcia. I za zmienienie w ogóle tego trzeba tysiąc robuxów. Ja tyle nie mam, przepraszam bardzo. Ja mam sześćset. sześćset szesnaście. No nie, no panie Janie, no.
Weźmy, nazwijmy tą kulę. Radosław. Albo nie. Radosław będzie. Dobra. Lecimy. Z ty, ty, tym, moi dro... O, nie! E, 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 e. No co jest? No jak ja mam to przeskoczyć? Dobra, wrócę do was, jak to przyszło. Dobra, udało nam się. Teraz tu. Gaburenia, pojeno, jano, kinang. Dobra, my to przejdziemy, co nie? Pewno to przejdziemy. Bez żadnej wpadki. Lecimy. Nie no, moi drodzy. Dobra, chyba wrócę do was, jak będę na jakimś dziewięćdziesiątym dziewiątym albo ósmym. No coś w tym stylu. Moi drodzy, niestety, ale nie przegonimy nas tego ostatniego czasu. Ale znalazłem tu deski. Szukam jakiejś różowej. Bombardiro. Nie ma tu nic, no to lecimy i widzimy się na dziewięćdziesiątym ósmym! Nie wiem dosłownie, co ta kula ode mnie chce. To jest kolejny Radosław. O, wreszcie. Wreszcie. Przepraszam wszystkich, kto ma na imię Radek. Radosław. Zrobimy Radek. Dobra, już sobie to z wami szybko przelecę. Hopsa. A! Dobra, jednak widzimy się na tym dziewięćdziesiątym. Jakbym, yy, jakbym mogła więcej czasu nagrywać niż piętnaście minut, to bym oczywiście, że moi drodzy, nagrałam to całe, łącznie z tymi, co wam ominęłam. Ale właśnie tak, gdzie to trzeba przejść? Poczekajcie, bo tu trzeba się skupić. Dobra. Jest! Jest! Jest, moi drodzy, przeszliśmy to! Aha. Jeszcze nie przeszliśmy. W ogóle dajcie znać, czy mam ładny skinek. Może w końcu odblokuję kiedyś komentarze, jak będę. Jest! Mamy to! I widzimy się w następnej części, czyli czwartej. Bye!
티나는 몸짓 baby 터뜨리고 싶은 너.